Dzień dobry kochani, rozpakujmy sobie razem, tym razem paczkę, którą zamówiłam z Temu. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o Temu, to jest mój chyba drugi albo trzeci zakup, trzecia paczka, także niewiele jak na istnienie tego portalu. A co zamówiłam? Głównie skłoniło mnie do tego, ponieważ kubek, o który najczęściej pytacie, to jest kubek właśnie z Temu. I jakiego zamawiałam, widziałam wiele innych kubków, tylko wiecie jak to jest z tym Temu. Z Temu, z AliExpress, że zdjęcie jest takie, a przychodzi coś zupełnie innego. No ale ten kubek, mam wrażenie, że w realu wygląda jeszcze lepiej niż na tych filmikach. Sprawdza się, myję go w zmywarce. I tym razem zamówiłam kilka innych kubeczków. Jeszcze ich nie otwierałam, ja tylko zobaczyłam sobie, co jest w paczce, bo do mnie sporo tych różnych paczek przychodzi, ale otworzymy sobie wspólnie. Słuchajcie, ja jestem taką osobą, która jednego dnia odbierze paczkę od Manolo Blahnika, a drugiego dnia jest tak samo zadowolona paczką z Temu. Uwaga, uwaga, u, już wi- o, jakie piękne! Już to widzę, czekajcie, czekajcie. I tak samo się cieszę. To nie jest tak, że jestem jak moje dzieci. Cena nie, nie, cena nie jest wykładnikiem. Uwaga, oj, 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 oj. To, że zamówiłam sobie na próbę, stwierdziłam, że jak będzie ładna, to zamówię sobie więcej. To jest szkło i przyszło, słuchajcie, w całości. Mam nadzieję, że jeszcze wyjmę to i będzie w całości. Czekajcie, czekajcie, bo to nie jest takie proste. Chyba sobie jeszcze tu z tyłu otworzymy. U, u, u. Uwaga, uwaga. Uwaga, uwaga. Otwieramy. O, ale to słodkie, nawet do wody, słuchajcie. To jest wszystko szklane, żeby nie było. No piękne, no piękne. I już widzę te zapytania. Klaudia, skąd masz ten kieliszek temu? <laughs> Szklany, nie plastikowy, szklany. Uważam, że jest cute. Dobra, żeby nam się tu nie zbił. Dobra, lecimy dalej. Czekajcie. Później posprzątam. A co my tu mamy? Następne mamy, podejrzewam, że to są słomki, które zamówiłam. O. I to będzie coś w tym stylu, co przed chwilą widziałyście. Mm, całkiem nieźle zapakowane, nic nie pękło chyba. Szklana słomeczka, zobaczcie, z taką różową kokardką szklaną. No czyż to nie jest urocze? Akurat włożę tutaj, ale zamówiłam chyba jeszcze z fioletową kokardką. Ja używam takich słomeczek, słuchajcie, szklanych. Dzieci moje też lubią, ale one raczej metalowe mają, bo wiecie, jak coś z dziećmi jest. Lepiej dla nich metalowe. Chociaż powoli tak wprowadzam. A, druga też jest różowa. Dobra, to chyba jak gdzieś indziej fioletowe. Czekajcie, zobaczymy, czy w całości przyszła. No w całości. <gasps> Piękne. No piękne te rzeczy. Dobra, lecimy dalej.
Z tymi azjatyckim, z tym azjatyckim rynkiem to jest tak, że wiecie, czasami coś na zdjęciu wygląda fajnie, a przychodzi i jest internet kontra rzeczywistość, a nie? Dobra, tu mam takie podkładki. Słuchajcie, to było niby jako ociekacze pod, y, do naczyń, ale ja to wzięłam dziewczynkom na ich stoliczek taki. Bo zobaczcie, to jest takie gumowe od spodu. Na taki stoliczek, przy którym one sobie jedzą, malują i tak dalej. Mam nadzieję, że się to sprawdzi. Całkiem spoko wygląda. Myślę, że jakość też jest niezła. Lecimy dalej. Co my tu mamy? A tutaj tak już crazy moja. Yy, zawsze, słuchajcie, szukam wtyczki od ładowarki od telefonu, czy tam jakiejkolwiek innej ładowarki. To są końcówki na te wtyczki, żeby, wiecie, łatwiej było na przykład w nocy, jak szukacie, żeby podłączyć telefon, yy, podłączyć. I ja sobie wzięłam taką truskawkę i czekoladkę. No to już jest taki gadżet. Dobra, jeżeli jesteśmy, o tele-, jeżeli jesteśmy przy telefonach, tutaj mam dwa o case'y na telefon i one bardzo ładnie wyglądały na stronie i w realu wyglądają również bardzo ładnie. Jeden wzięłam na, słuchajcie, na iPhone szesnaście Pro Max, a drugi na iPhone piętnaście Pro Max, bo takie telefony aktualnie, z takich telefonów aktualnie korzystam. O, ona tak wygląda, bo tu jak Wam bliżej, yy, to ona się robi jaśniejsza, ale ona jest taka, o, piękna, brązowa, no naprawdę cute. I słuchajcie, z każdej strony jest tak, żeby ta, ten telefon nie uległ uszkodzeniu w razie jakiegoś zdarzenia. No i jeszcze czarna. Czarna jest na drugi iPhone. No ładne, ej, trzeba przyznać, że naprawdę są ładne. Wydaje mi się, że umiem w te zakupy. Lecimy dalej. Co my tu mamy? Dobra. Tego się najbardziej obawiałam, bo wiecie, z ręcznikami nigdy nie jest łatwo. I zamówiłam takie ręczniczki w kwiatu, w truskaweczki, bo czasami dziewczynki do przedszkola potrzebują na sensoplastykę czy na jakieś takie inne zajęcia ręczniki. I myślę, że to właśnie jest stricte dla nich. Niby bawełna sto procent, z tego co pamiętam, ale sprawdźmy jakość. Czy są to takie milusie ręczniczki, jak one wyglądają? Dobra, jeden jest taki większy. O, zupełnie prosty, z naszywkami, całkiem ładny. A drugi taki. Słuchajcie, jak sprawdzi się w praniu i będzie ładnie zbierał wodę, to zamówię jeszcze jeden taki zestaw dla drugiej dziewczynki. Nawet nie wiem, czy nie wezmę ich ze sobą do Grecji. Dobra, fajny. Wygląda na fajny, zobaczymy, bo w ręcznikach to jest ważne, jak one zbierają wodę. Ale warto to sprawdzić dopiero po pierwszym praniu, jak one będą zbierały wodę. Dobra, jeszcze my tu coś mamy, to jeszcze nie koniec. Dobra, tu jest coś dziwnego. Czekajcie, to już wszystkie te... Nie, dobra, nie wszystkie. E, skarpetki sobie zamówiłam. One nie będą jakiejś super jakości, ale one mi się podobały, były takie cute. Z takimi misiami, już Wam pokazuję. O. Mm, takie po domu totalnie, wiecie, nie na wyjścia, żeby dziewczynki, dziewczynkom też się podobały. Tu są z kwiatuszkami, tu z misiami. A czekajcie, to jest dobra, jeden jest takim misiem, drugi jest takim misiem. A przymierzmy, a co tam? Przymierzmy.
Jakieś takie były uniwersalne rozmiary. No i są całkiem okej. Trochę te, nie, one nie prześwitują. Wiecie co, one pod spodem mają po prostu jakiś taki y, biały materiał. Na żywo nie prześwitują, a tutaj wygląda, jakby prześwitywały. Ale nie, to po prostu coś pewnie jakaś biała nitka tam. Ale są fajne. Dobra, wymieniamy. Widzicie, i mi właśnie i takie zakupy, i takie sprawiają dużo radości. Dobra, lecimy dalej. Skarpetki zostają. Tu też nie, nie spodziewałam się wiele po tym produkcie, ale chciałam sprawdzić, czy to będzie dobre. Słuchajcie, nawet na lato, już czekam na lato, czekam na wiosnę, aż rozłożę meble ogrodowe. O, zobaczcie, takie pod talerze po prostu serwetki i chyba też są całkiem niezłe. Tutaj są takie antypoślizgowe, co jest fajne, że nie są, wiecie, nie będą śmigały po tym stole. Ile to jest sztuk? Raz, dwa, trzy, cztery. No i ładnie. Zobaczymy, jak się będą sprawdzały. Pod altanę na przykład. No fajne. Dobra, lecimy dalej. Jak na razie powiem Wam, nie ma rzeczy, z której jestem niezadowolona. Schowam sobie tylko tutaj te skarpetki. Hmm. Ale powiem Wam, tak wkładałam do tego koszyka, wkładałam i jak mi wyszła suma summarum z rachunek do zapłacenia, to on mały nie był. Sobie na pewno sprawdzicie, bo to nie jest trudne. I słuchajcie, niedługo moim dziewczynkom zaczną wypadać zęby. Będzie przychodziła wróżka zębuszka. Kęzie, no jeszcze i tak daję, myślę, że dopiero i tak w pierwszej klasie zaczną, yy, czy jak będzie miała siedem lat, czyli za dwa lata, ale kto wie, będziemy już przygotowane. I słuchajcie, znalazłam takie fajne drewniane pudełeczko. Jeszcze sobie tutaj podpiszę Kenza, tu sobie podpiszę y, Tulia i będziemy zbierać pamiątki w postaci zębów. Opowiem Wam śmieszną historię. Słuchajcie, poszłam już jako dorosła kobieta wyrwać sobie ósemki. No i pani doktor rozcina, wyjmuje, wyrywa tą ósemkę, ciach ją do kosza, a ja wiecie, z tą buzią całą obolałą. Tak się patrzy, o co chodzi? Oj, o, ja na ten kosz pokazuję. Słuchajcie, że ja chciałam tego zęba zachować. No i pani doktor znalazła go, mam nadzieję, że to mój, <laughs> wyjęła. No i dała mi ten ząb i sobie zachowałam. Mówię, proszę na końcu. Mówię tak, proszę pani, to jest ząb mądrości. To, że ja go nie mam w buzi, to ja go i tak potrzebuję mieć. No, także moja historia z zębem mądrości taka była. Gdzie one teraz są, nie wiem. Ale oj, czekajcie, już mało nam zostaje, ale jeszcze mamy. I tu będą jeszcze szklanki. Widzę, dobra, dwie szklanki nam chyba zostały. Słuchajcie, jedna i druga. Szklanki, bo już widzę po opakowaniu. Aha, a może nie szklanki, ale coś zapakowane tak, żeby się nie uszkodziło. Co to może być? Happy coś tam every day. Nie wiem, coś ładnie zapakowane. Też z kokardkami? Czekajcie, czekajcie. Hmm. Coś naprawdę ładnie zapakowane. Ale nie pamiętam, co to było. Sprawdźmy. Hmm.
A, już chyba wiem. Już chyba wiem. Słuchajcie. Wiem, wiem, co to jest. Patrzcie, zobaczymy, czy wy zgadniecie, co to jest. Co to jest, kochani? Na świeczkę tutaj. Takie ładne na świeczniki. Świeczniki, no nie? Takie tutaj może to prześwietla troszeczkę. Takie kokardki cute świeczniki. One też są, słuchajcie, z, z gipsu? No z czegoś na takiego, wiecie, co się może uszkodzić. Oj, nawet tu do pracowni mi będzie pasowało i do tego mi będzie pasowało. <gasps> Jezu, dziesięć minut już dla Was nagrywam. Chyba pójdzie to na YouTube'a. Okej. A to drugie pewnie to jest to samo. Bo chyba dwie takie zamówiłam. Tak, to jest to samo, dokładnie to samo. Także już może nie będziemy yy, wyjmować, ale ładnie, dobrze zapakowane. Także to wszystko. Jestem ciekawa, jak Wam się podobają. I czekajcie, bo na pewno ja, będzie jeszcze druga paczka, bo ja zamówiłam więcej tych kubeczków takich ładnych i ozdobnych. Powiem Wam, że naprawdę jestem ze wszystkiego zadowolona. Może te podkładki, ale zobaczymy, jak one się sprawdzą. Ale te inne rzeczy są naprawdę super. Jestem ciekawa tych podkładek. Czy się dobrze... No wiecie, no nie są złe. Takie same kupujemy w sklepach. Mam wrażenie, że oni... To jest właśnie taka loteria, że niektóre rzeczy są można spotkać, na, znaleźć na tych portalach azjatyckich fajne, a niektóre można spotkać takie naprawdę niefajne. Ale teraz jest ta opcja zwrotu, więc myślę, że mm, zawsze to coś, jeżeli coś droższego takiego zamawiamy, że żal nam, wiecie, zatrzymać to. No i te case'y, i te case'y, no niesamowite. Dobra, kochani, życzę Wam miłego dnia. Idę się porozkładać swoje rzeczy, ręczniki wrzucę do prania, żeby sprawdzić. I pytajcie śmiało o jakość, dam Wam znać, jeżeli chodzi o te ręczniki, bo naprawdę fajne też te ręczniki się wydają. Czy one będą dobre, czy będą, wiecie, tak ładnie wsiąkała woda w nie? Tego jestem ciekawa. sto procent koton, no. Tam były różne ręczniczki i też z kokardkami i w ogóle śliczne. Mm. Buziaki, dziękuję Wam. Zostawcie swoją obserwację, jeżeli do tej pory mnie nie obserwujecie, po więcej takich smaczków zakupowych. Mua!